Witam serdecznie z tej strony Papaja7. Dawno mnie nie było, ale się bardzo dużo teraz zmieniło, bo dzisiaj oficjalnie zresetowały się dzicze. Bo praktycznie przez ten czas, który ja byłem, tam się niewiele działo. Teraz reset mapy był naszej 1229, jest mniejsza ogółem. Jest mapa teraz o wiele mniejsza. Patrząc na wcześniej. Plus budowujemy się, bo każdy był przeteleportowany gdzie indziej. I teraz właśnie wszystkie te fortece budujemy. No i ogólnie udało nam się wejść do Ligi Wojny Zimowej. W sensie jako rozgrywki pucharowej. Walczymy z UNWF, czyli z naszymi, można powiedzieć, że wrogami, bo to jest, w sensie chodzi o, że to nie jest jakby sojusz z innej dziczy przyjaciółmi, bo z innej dziczy na przykład IVV był z naszym spoko ziomem i PLZ, a przez to, że wyszło jak wyszło, to teraz będziemy walczyć właśnie o rozgrywkę pucharową. Mam nadzieję, że wygramy z UNWF, bo szczerze wstyd byłby, jakbyśmy to przegrali w pierwszej rundzie. Jak te gorsze, powiedzmy, sojusze, przecież oni w ogóle są awkami. No, 5, oni to w ogóle są, to są awki, nie? Oni są, no, głównym, a jak wyjdą do top 16, przecież oni powiedzmy będą wchodzić tutaj, potem znowu tutaj. I tak naprawdę oni są już w top 8. A potem oni wchodzą do top 2, 4. Gorsze sojusze. Chociaż IVV, nie no, IVV tu wygra. Z tymi wszystkimi, bo patrząc na to, że albo MM. Nie wiem, ale te gorsze sojusze wejdą do top 4. Jeden z gorszych, powiedzmy, sojuszy z innej dziczy. Bo praktycznie tutaj na topce są właśnie te najpotężniejsze sojusze. No i my będziemy walczyli z takimi. No, to będzie dopiero wojna. Potem będziemy walczyć z gorszymi. Więc mam nadzieję, że musimy wygrać najlepiej tą rozgrywkę i później tutaj. I wtedy będzie już później lód do końca tak naprawdę wojny. Musimy tylko z dwoma lepszymi sojuszami wygrać, co będzie trudnym wyzwaniem dla nas. Także zobaczymy, co to będzie.
Obyśmy, bo mówię, tylko te dwa. Później będzie na luzie. No, także tak to wygląda. Z drugiej strony też są, oczywiście. I oni z drugiej strony też walczą. Zobaczymy, co będzie. No, któryś to już musi wejść do mistrzostw. A ja się rozwinąłem już bardziej. Już mam, robię 29 poziom Wilczego Tronu, jeszcze 17 dni. Więc super, mam dużo zasobów, udało się zdobyć od awków. No, wszystkie, znaczy tutaj mam wiadomości, ale tak naprawdę zesetowało się wszystko i niektórzy nie widzą tych starych wiadomości, bo to dzisiaj wszystko się tak wydarzyło o 6. Nawet była informacja o 6 UTC czy o 7 u nas. Właśnie to wszystko jest właśnie zesetowane. Także tak to wygląda. Nawet areny zostały zesetowane. Mam 131 miejsce, jakieś boty playerowskie. <laughs> No. Także tak to wygląda. Nie zdążymy, bo jest tylko ostatni dzień został na wojnę. No, jeden dzień 12 godzin, czyli jeszcze dzisiaj tak naprawdę i jutro. A nie, przepraszam, jeszcze jutro. No tak. Bo jeden dzień. No tak. Także tak to wygląda. No chyba tyle w sumie z tych nowych wiadomości po dłuższym czasie, bo dużo się rzeczy nie działo. Bez znowu kolejna inwazja dzieci, tylko przez jeden dzień. Teraz to działa tak, że oni atakują, mogą zaatakować naszą dzicz, a my możemy zaatakować ich dzicz. To jest takie właśnie w zasadach. Wszystko jest. Nagrody są takie zwykłe nagrody. Osobiste albo sojusznicze i za ranking dziczy. No. 10 tysięcy. No i tu milion punktów, przepraszam. Żeby mieć właśnie nagrodę stąd. Czyli musimy mieć <laughs> tu milion punktów. Musimy to zdobyć, żeby móc tam to zdobyć. Powalone trochę. No i chyba tyle, tak szczerze. O! Kolejny ten.
Już? Ale szybko, ja nawet nie zdążę powiedzieć, a już tutaj budują. Okej. Także tak to wygląda. Jakaś wojna zimowa. O, widzę, że mnie dobrał. 14 uczestników. Nawet się nie zapisałem, a mnie dobrał. Fajnie, nie? Uznaję, że nam znowu rzuci jakiegoś trudniejszego przeciwnika. No o, fajnie tu. No i chyba tyle, no. Co się wydarzyło? Nie ma tu nic ciekawego. Jest po prostu reset mapy. Wojna dziczy, Liga Wojny Zimowej, Wojna Zimowa, no sporo tego. No i plusem jest to, że teraz te wszystkie święte miejsca, typu właśnie na przykład, dajmy na przykład to, święte jezioro, które zostanie wykonane za niecałe 10 godzin, można zdobyć to. Jakby już my zdobywaliśmy te wszystkie rzeczy, a teraz będziemy mogli drugi raz, więc znowu dostajemy znowu te same nagrody, więc to jest mega spoko. No. I tak naprawdę to tyle. Jakby nie patrzeć. Ulepszę sobie jeszcze behemoty, bo behemoty muszę ulepszyć. 59. Ulepszę teraz tego, bo on jest drugim najlepszym. Później był Spotty. No. I Affo został. No. Także czekamy, aż się wszystko zbuduje. Mam 32 tysiące wilków. Robię do 33 i zacznę znowu robić kojoty, później może szakale, chociaż kojoty bym chciał zrobić przynajmniej 15 tysięcy, ale nie wiem, jak to będzie wyglądać. No, także zobaczymy, co to będzie. A tak to na razie nic się nie dzieje ciekawego. No, także to tyle w sumie z tego odcinka. Taki szybki odcinek, bo to jest, mówię, nic się nie działo. Naprawdę, przez te, nie wiem, 3 tygodnie była tylko jedna wojna dzieci, którą przegraliśmy i w sumie tyle, bo na przykład rozgrywki grupowe graliśmy sobie, to my praktycznie mieliśmy takie coś. <laughs> Wszystkie wygraliśmy, bo przeciwników praktycznie nie było. Nikt się nie stawił do walki, więc w sumie nie było co nagrywać z tego, bo to było nudne, nic się tam nie działo. Teraz się będzie działo, więc teraz może będę nagrywał odcinki właśnie, jeśli będziemy wygrywać, tak?
Także zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, my to będziemy wygrywać. Także to tyle. A, i akurat trafiliśmy na przeciwników, którzy są od nas silniejsi, tak? Jeszcze szybko sprawdzę i to już na tyle. Tutaj chodzi mi o grupę tą. 2 miliony, 3 miliony, a tutaj jest 2500, 2900. No, czyli my będziemy walczyli. Jesteśmy w grupie, jakby pucharowej rozgrywki, z trudniejszymi przeciwnikami niż tu. Znaczy, w sumie to nie wiem, ale akurat trafiliśmy na UNWF, gdzie był nasz wróg, nasz zdrajca, bo nas zdradził tam taki jeden typek. Nie będę go wymawiał, bo to nie ma sensu, a i taka fajna koleżanka też właśnie się przeniosła do 1, 2, 2, 4 do nich. No cóż, tak to właśnie bywa. No, także to byłoby na tyle. Nie ma nic ciekawego. Naprawdę nie było o czym. No po prostu się rozwijamy i tyle. Także bez zbędnego przedłużania. Trzymajcie się. Cześć. Wow.